Ponad trzy tysiące wyświetleń, komentarzy tyle co w popularnej animacji o Dalmatyńczykach i tylko dziewięć osób, które myślą, że te ich łapki w dół cokolwiek zmienią. Otóż, moi drodzy malkontenci, nie zmienią. Jeśli coś wam się nie podoba, to po prostu piszcie. A przechodząc do dzisiejszego odcinka, pomówimy sobie o nowej grze Ubisoftu, która nie jest taka w sumie nowa i od sześciu lat jest w piekle developmentu, kolejnych praktykach for the payers u Sony i oczywiście o temacie odcinka, czyli o Animal Crossing od Disneya. Jak zawsze, minęła godzina osiemnasta, serwus Ferajna. Słuchajcie, aż trudno mi było wybrać jeden z komentarzy spod ostatniego filmu, dlatego zdecydowałem się odpisać na tyle komentarzy, na ile jest to możliwe. Jestem wam mega wdzięczny za tyle interakcji i mam nadzieję, że przygotowane przeze mnie pytanie w dalszej części tego materiału przypadnie wam do gustu jeszcze bardziej. W ostatnim odcinku chciałem wspomnieć o tym, że w Ubisoftie chyba źle się dzieje i chyba szykują się na wykup, bo zamknęli nawet całą masę serwerów do multiplayera w swoich grach. A tu przychodzi kolejny tydzień i nagle dostajemy wyciek tytułu, o którym oni chyba sami zdążyli zapomnieć. Skull and Bones zostało zapowiedziane pięć lat temu na E trzy i dość szybko podzieliło los krążownika Moskwa i poszło na dno. Przynajmniej jeśli chodzi o jakiekolwiek newsy. Aż do dzisiaj. To znaczy do zeszłego tygodnia, kiedy to wszystko wyszło na jaw. Wyszło na jaw także nagranie wprowadzające w świat gry i jej mechaniki. I cóż można o tym więcej powiedzieć, jak to tylko tyle, że wygląda jak bardziej realistyczne Sea of Thieves. Nie wiem, przynajmniej dopóki nie zagram. Bardzo liczę na to, że skoro jest to bazowane na Black Flag, to będzie można w to grać z powodzeniem w pojedynkę. Mam nadzieję, że najbliższe tygodnie przyniosą więcej szczegółów z datą premiery włącznie. Swoją drogą, na tym samym E trzy pięć lat temu zostało również zapowiedziane Beyond Good and Evil dwa. Może i to niedługo wróci? Szczerze mówiąc to wątpię, bo ten tytuł przechodził jeszcze gorsze piekło niż wspomniana przed chwilą gra o pirata. A skoro o E trzy mowa, jak dobrze wiecie z poprzednich odcinków, impreza ta została odwołana w tym roku i teoretycznie ma wrócić w dwa tysiące dwudziestym trzecim jeszcze lepsza niż była do tej pory. Będąc całkowicie szczerym, nie wierzę w to. Targi chyliły się ku upadkowi już przed pandemią, która tylko zdaje się przyspieszyła ten zgon. Ale to, że ta impreza nie żyje, nie oznacza, że wydawcy planują zrezygnować ze swoich zapowiedzi w tym okresie. Już dwunastego czerwca czekają na nas nowości z obozu zielonych, które zostaną zaprezentowane podczas Xbox and Bethesda Showcase. Moje oczekiwania? Gameplay ze Starfield, może coś z uniwersum Fallouta. Krążą w końcu plotki, że inXile jest obecnie odpowiedzialny za remastery starszych odsłon z tej serii, za co mocno trzymam kciuki. Co do zapowiedzi ze strony Microsoftu, to w sumie nie mam żadnych oczekiwań, więc mogę być co najwyżej pozytywnie zaskoczony. Ale oczywiście liczę na datę premiery Hellblade dwa. No halo, To już najwyższa pora. W sensie halo, halo, nie Halo. Moje obawy. Boję się, że Starfield zostanie przesunięty. Strasznie mało o tej grze wiemy i mam takie jakieś niejasne przeczucie, że może to być spowodowane właśnie tym, że czeka nas obsuwa, ale bardzo chcę być w błędzie. A skoro już przy tym jesteśmy, to czas na pytanie odcinka. Na jaką zapowiedź najbardziej czekacie? I jaka jest wymarzona gra, którą chcielibyście zobaczyć w zapowiedziach na ten rok? Piszcie w komentarzach pod tym odcinkiem. Moi drodzy, nie ma czasu. Wsiadajcie, lecimy do dwa tysiące dziewiątego. W dwa tysiące dziewiątym roku Rosja odcięła Europie gaz, Barack Obama został wybrany na prezydenta, Michael Jackson umarł w dziwnych okolicznościach, a Activision wydało Modern Warfare dwa. Jackson drugi raz już nie umrze, a Obama nie będzie już prezydentem, więc jeśli chodzi o powtórkę z historii, to jesteśmy świadkami tylko dwóch z pozostałych rzeczy z tej listy. Tak. W tym roku zobaczymy remake rewelacyjnego shootera od Infinity Ward. Wydawca niedawno wypuścił na swoich social media krótką zajawkę opatrzoną hasłem Nowa era Call of Duty nadchodzi. Drogie Activision, to bardzo odważne hasło, biorąc pod uwagę, że na warsztat bierzecie grę, którą już wydaliście i w moim odczuciu to nie zredefiniowała gatunku w żaden sposób. Ale jak co roku. Czekam na konkrety, chociaż sam pewnie już nie zagram. A skoro się już tak cofnęliśmy w czasie, to pójdźmy o krok dalej. Wróćmy do roku dwa tysiące trzeciego, kiedy to światło dzienne ujrzała ostatnia odsłona z serii Legacy of Kain. Pamiętacie jeszcze o tych grach? Pewnie znów zabrzmi jak boomer, ale była to jedna z moich ulubionych marek, która ostatecznie została ubita i udała się na wieczny spoczynek. Jest jednak światełko w tunelu, kochani. Embracer Group, który jest molochem wydawniczym, serio, sprawdźcie to sobie, rozpoczyna przejęcie eidos, Crystal Dynamics i Square Enix Montreal za trzysta milionów dolarów. Przejmą oni nie tylko studia wraz z pracownikami, ale również prawa do takich marek jak Tomb Raider, Deus Ex, Deus Ex chciałem powiedzieć, czy też wspomniane przed chwilą Legacy of Kain czy Thief. Swoją drogą jestem niesamowicie zaskoczony kwotą tej transakcji. W jednym z ostatnich odcinków opowiadałem wam o Sony, które kupiło Bungie za trzy przecinek sześć miliarda dolarów. Mówimy tu o jednym studiu i jednym dużym I P, a tutaj za trzy studia i ponad pięćdziesiąt marek mamy marne trzysta milionów dolarów. No cóż, pozostaje mi trzymać kciuki, że nowe kierownictwo przyniesie nam powiew świeżości w branży. Przydałoby się. Ale wiecie, co dostaniemy za to z połączenia Animal Crossing z postaciami Disneya? Śliczną grę free to play, której mam nadzieję, że nie zabiją mikrotransakcje. Tytułowe Dreamlight Valley to miejsce, które niegdyś tętniło życiem i było zamieszkane przez bohaterów Pixara i Disneya, teraz natomiast jest pełne mroku i czeka na kogoś, kto przywróci mu dawny blask. Tym kimś oczywiście będziemy my. Produkcja ma zaoferować masę questów, przedmiotów do dekoracji naszego domu, a deweloperzy już teraz obiecują stałe wsparcie i regularne dodawanie kontentu. Jeśli kupicie Founders Pack albo macie abonament Xbox Game Pass, to będziecie mogli zagrać już latem tego roku. Premiera na wszystkich sprzętach przewidywana jest na wczesny dwa tysiące dwudziesty trzeci i nie wiem jak wy, ale ja jestem mega ciekawy, jak to wyjdzie w praniu. W praniu też wychodzi, ile zostało z podejścia For the Players, które było hasłem Sony przy okazji poprzedniej generacji. Firma bez żadnego uprzedzenia zablokowała tymczasowo możliwość realizacji kodów przedpłaconych na PlayStation Plus i PlayStation Now. A to wszystko po to, żeby użytkownicy nie mogli sobie doładować kont długoterminowo na chwilę przed wprowadzeniem PlayStation Plus Premium. O ile dobrze pamiętam, a pamięć mam nie najgorszą, to przy premierze konkurencyjnego Game Passa Ultimate nie było takich szopek. Na dodatek zieloni mieli znacznie jaśniejsze zasady, jeśli chodziło o przechodzenie z jednego progu na drugi. Zaczynam się zastanawiać, czy te prokonsumenckie decyzje to wynik złego zarządzania, czy też pychy, a może jednego i drugiego. Mam jednak nadzieję, że te czasy z PlayStation cztery, kiedy to gracz był w centrum uwagi, a nie pieniądz, jeszcze do nas wrócą. Newsy były teraz w centrum uwagi, a przenieśmy się na chwilę do tego, co pojawiło się u mnie w kolekcji i na tapecie. To będzie nasze nowe centrum, przynajmniej do końca odcinka. Zapraszam. Nie mam żadnych zdobyczy fizycznych, poza w zasadzie tym laptopem, który do mnie przyleciał na testy. I słuchajcie, to jest jeden z dziwniejszych sprzętów, jakie miałem u siebie. W ostatnim odcinku wspominałem, że jestem ambasadorem Asusa, co zresztą powinniście już wiedzieć. I mam okazję testować właśnie między innymi takie rzeczy jak ten tutaj Flow Z trzynaście, który jest cienki jak, no jak tablet w zasadzie, spójrzcie tylko. A ma na pokładzie R T X trzydzieści pięćdziesiąt Ti. Mam do niego jeszcze podczepianą kartę zewnętrzną z trzydzieści osiemdziesiąt, także to jest tak dziwny komputer, ale coś w nim jest. E, przygotuję na pewno jakiegoś TikToka i może osobny materiał o nim, bo nie często widuje się takie sprzęty. Zostawiając go na bok i przechodząc do gierek. Jeśli chodzi o to, co obecnie ogrywam, to jest to Nintendo Switch Sports, który dostałem od dystrybutora, czyli firmy Conquest. I tutaj mam bardzo mieszane odczucia, nie wiem jak wy. Jeśli już graliście, to dajcie znać w komentarzach, ale wysłuchajcie mnie najpierw. Jeśli pamiętacie Wii Sports, to znaczy, że mieliście zajebiste dzieciństwo. A tak na serio, to pamiętacie, że było tam co prawda pięć bodajże kategorii e, i nie było to jakieś bardzo rozbudowane. Wszak była to gra dodawana do sprzętu. Nie we wszystkich regionach, ale w większości. Dlatego też taki rewelacyjny wynik sprzedażowy. I było okej. To była taka właśnie gra, wobec której chyba nikt nie miał dużych oczekiwań, bo była dodawana i dawała frajdę. Dawała wówczas mega frajdę. I w momencie, kiedy przyszło do mnie Switch Sport, to miałem jednak troszkę większe oczekiwania, bo pomimo tego, że dostaję to od wydawcy, to ja wiem, ile to kosztuje. I jak na grę za dwieście złotych, To ja jestem chyba trochę rozczarowany. Mamy sześć konkurencji z tego, co teraz pamiętam. I pierwszym moim rozczarowaniem jest fakt, że z tego, co zauważyłem do tej pory, to wszystkie te przedmioty do odblokowania możemy zdobyć tylko grając online. A z tego, co mi donosicie chociażby na Instagramie, serdecznie zapraszam do śledzenia, to potrafią już być w sieci takie tryhardy, które uprzykrzają zabawę, bo to jest normalne. W sensie, jak macie matchmaking, który nie uwzględnia waszego skilla, to raz traficie na jakieś biedne dziecko z Meksyku, a raz traficie na wymiatacza, który was będzie gnoił i gra nie będzie już przyjemnością. Nie widziałem, żeby gra, przepraszam, posiadała jakikolwiek system rankingowy, jeśli chodzi o wasze zdolności. To jest dziwne trochę. Dziwię się, że gra wydana w dwa tysiące dwudziestym drugim nie ma takich rzeczy. Dziwne to jest, muszę jeszcze trochę więcej czasu poświęcić, bo na razie ograłem tenis, bo kiedyś grałem w tenisa, więc to było na mnie, dla mnie naturalne, że odpaliłem to jako pierwsze. I bad, badmintona. Na Instagramie ostatnio też wrzucałem najlepsze zestawienie przekręcania tych nazw. Na razie pierwsze wrażenia takie se. Wspominałem też na Twitterze, Steam Deck to jest dla mnie taki backlog buster. Odpaliłem sobie Evil Within jedynka, dalej tak samo mi nie siadło. Odpaliłem dwójkę, siadło jak złoto. To jest tytuł, do którego pewnie już bym nie usiadł przy konsoli i przy telewizorze, bo zwyczajnie by mi się nie chciało. Odpaliłem to na Steam Decku i jednak jest ta magia przenośności. Jesteście tutaj, to znaczy, że tak jak wspominałem ostatnio, pewnie macie Switcha, pewnie macie, mieliście jakiś handheld, wiecie, jak to jest grać przenośnie. Wyobraźcie sobie gry typu Evil Within dwa przenośnie. Mega robi wrażenie. Swoją drogą materiał o Steam Decku jest na wykończeniu, także spodziewajcie się go na dniach. Będzie raczej obszerny, także przygotujcie sobie coś do picia i do jedzenia przy okazji jego premiery. Jestem zachwycony możliwościami Decka, zwłaszcza tym, jak Valve reaguje i dodaje update'y praktycznie co tydzień, ale o tym opowiem szerzej, jeśli, jak już przyjdzie czas na osobny materiał o Decku. Z takich rzeczy, które właśnie nadrabiam, to tak jak mówię, to jest Evil Within dwa, staram się skupić na jednej grze, żeby ją skończyć, a później przejdę do czegoś innego. Do czego? Zobaczymy. Czekam też na wasze sugestie, co by warto było odkurzyć z takiego steamowego backlogu. Chociaż nie macie wglądu w moją bibliotekę, więc w sumie nie wiecie. Coś wybiorę i na pewno was poinformuję o tym. Z takich rzeczy, które są u mnie na tapecie, to w zasadzie tyle. Oglądałem ostatnio Batmana na H B O Max i jestem super zawiedziony bitrate'em. To jest chyba jeden z gorszych bitrate'ów, jakie widziałem na usłudze streamingowej. Więc nawet rozważam kupienie tego na iTunes, bo jest dosyć drogo, ale w cztery K za sześćdziesiąt złotych, a jeśli chodzi o bitrate, no to iTunes w zasadzie nie ma sobie równych, jeśli chodzi o streaming. Także je-, <clears throat> jeśli zależy wam na dobrej jakości i szukacie alternatywy, polecam Apple T V, iTunes i tam naprawdę macie top of the top jakość. Kochani, to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Zachęcam do komentowania. Pytanie odcinka, przypomnę, jaka jest Wasza wyczekiwana zapowiedź, taka wymarzona, którą chcielibyście zobaczyć w tym roku. Niekoniecznie musi się ukazać jeszcze w bieżącym roku, może być w przyszłym, ale coś, na co bardzo, bardzo czekacie. Jestem mega ciekawy, a ja, słuchajcie, zabieram się teraz za odpisywanie na Wasze komentarze spod ostatniego odcinka. Jak to oglądacie, to w sumie już pewnie odpisałem. Życzę Wam wszystkiego dobrego, udanej majówki i do zobaczenia już wkrótce. Serwus! Dziękuję wszystkim patronom za wspieranie rozwoju kanału, zwłaszcza Mir, Defomirowi, Artdiverowi za bycie wspornikami na poziomie Platinum. Możecie być jak oni i wspierać kanał poprzez YouTube albo Patronite. Szczegóły znajdziecie w opisie.